Tam w tą stronę, w którą właśnie pokazuję, tam przed chwilą były fajerwerki. Jest totalnie ciemno. Tam jest burza i może się zaraz błyśnie, błyśnie. Fajnie by było. Albo fajnie by było, gdyby tam właśnie fajerwerki strzeliły. <clears throat> Tam się przed chwilą błysnęło, a zmieniałem sobie teksty filmu. No nie no, znowu tam. Nagrywam cały czas. Może coś uda nam się złapać. Jak tak będzie to na kamerze. O, chyba się właśnie błysło. Nie wiem. O! Może jeszcze zaraz się raz błyśnie. Fajnie by było.
Nie, nie będzie już Gabryś.
Ty to myślisz czasami, ty to czasami myślisz.
O kurde! Tfu.
Zawsze.
Mniam. Dobry komar.
Garderob.
<clears throat> Siu.
Gdyby nie ja, to wy byście po prostu nie żyli w realnym.
Mm. Nie wiem, nie błyska się. Może zaraz się błyśnie.
Ja bym nie żył, bo byś mnie nie urodził.
Tam przed chwilą strzelali.
Powiedzieli, że ja czasami myślę.
Tu się średnio dzieje. Swoje też przed chwilą wystrzeliłem.
Czasami no, a nie myślę.
<clears throat> Mm.
Do mnie?
Nie wiem, nie widzę nic. Nie widać. O kurde.